A teraz co będzie, kochani? Najśmieszniejsze na świecie do it yourself, bo do tego technicznie chyba nie jestem przygotowana, żeby to robić samej z telefonu. Będę robić sobie nowy wianek. Na spacerze dzisiaj zebrałam, więc teraz będzie tylko ivy. I to patrzcie, ono tu kwitnie. Ivy to bluszczyk, dla tych, co nie znają angielskiego. Już pokazuję. Ivy to bluszczyk. Tu mam słabe światło, bo jedna żarówka nie działa, ale chuj, damy radę. E, oraz holly, czyli ostrokrzew. Oraz prześliczne po prostu gałązki obrośnięte e, mchem, chrobotkiem, a tu mech na wszystko włazi, nie? W tym klimacie i wilgotności. I wiecie co? Tak mam podejrzenie, że to może być y, czarny bez. Przynajmniej coś bardzo podobnego. Z tego będzie już bardziej profesjonalne. I teraz na jednym spacerze <laughs> znalazłam jedną rękawiczkę, dzisiaj drugą i dzisiaj jak ją podniosłam, to myślałam, żeby była lewa, żeby była lewa, bo wiedziałam, że to prawa, więc mam teraz bezpieczne, bo to wszystko tutaj jest strasznie kłujące. Jeżyny, te ostrokrzewy, te jałow-, nie jałowce, tylko żarnowce, to wszystko jest takie kłujące, ta dzika taka roślinność, ale nie wiem do końca, czy to jest ich ro-, ci tutaj rodowita, czy to wszystko są nawłocze. Mogą być to nawłocze, bo to się wszędzie tak rozplenia, nie? No to tak. A te rękawiczki jeszcze posłużą mi przez cały rok na wsi do ogródka, bo takie są zajebiste. Eee, zaoszczędzę dzięki nim hu, z pięćdziesiąt złotych, bo ja tyle muszę kupować. Przynajmniej ta jedna wyglądająca na męską. Ta jest trochę słabsza, bo z dzianinką, ale są. No i dzisiaj już poszłam profesjonalnie z nożyczkami u pani. E, trzydzieści par nożyczek w tym domu się znajduje, jak nie więcej. I następna rzecz. Przypomniałam sobie, że w moim seciku geocachera mam, no niestety, wiecie co? Albo mi się przywidziało, albo na tym spacerze yy, wyciągnęłam i zgubiłam drucik florystyczny, bo w zestawie geocachera zawsze mam, bo on jest przydatny, jak coś trzeba gdzieś tam poprawić przy cudzym keszu. No ale trudno, poradzę sobie z niego, bo tego sznurka mam zapas. Ale myślę, że wiązać będę tym zielonym. Więc zaczynamy. Tylko że tylko fragmencik. Zacznę od tych gałązek, chociaż są bardzo kruche, więc nie wiem, jak to będzie. I do nich będę sznureczkiem przywiązywać te wszystkie gałązki, a potem to jakoś złączę. Eee, No i sobie pomyślałam, że nie będę wiązała wieńca, tylko takie porobię jakby wiązeczki, bukaciki, ale zapomniałam jeszcze pokazać i powiedzieć. E, wiciokrzew, który u mnie kwitnie w sierpniu, już mówiłam o tym, identycznie jak ja mam prawie, on tak pięknie pachnie, to po prostu tutaj sobie kwitnie, nie? A czemu nie? Więc teraz będzie już mega dziwna część tego, bo jak jestem na filmiku jednym, który mogę zatrzymywać i dalej, to nie jestem go w stanie przełączyć na drugą kamerę. A chcę teraz pokazać mój gotowy y, wianek. A już jak przerwę, to będę musiała montować. A już montowanie na tym telefonie po prostu to trwa parę godzin, już mam tego dosyć. Więc po prostu <laughs> obrócę teraz selfie kamerę i zobaczycie, jak mój wianek wyszedł. Nie, znaczy nie jest wianek, to są takie cztery po prostu związane bukieciki. Z tego jestem bardziej zadowolona, to nie jakieś cudo. A myślę, że potem w miarę to świąt, to ja sobie jeszcze tutaj dołożę jakieś dekoracje. I z tych sznureczków, kokardeczki czy coś, jeszcze coś wymyślę. Więc tak wygląda bez świeczki. Patrzcie na mojego ryja. Świeczka mi się wczoraj upierdoliła, bo nie mogłam jej zapalniczką odpalić. I odpalałam, ciekawe czy mnie słychać znowuż, i odpalałam papierkiem, więc nie wygląda zbyt ładnie. Ona jest pachnąca, ale przyjemnie. No i mój Błażek, którego się strasznie cieszę. Tutaj sobie leży i czeka. I to będzie koniec, ale jeszcze na zakończenie chciałam powiedzieć trzy słówka o Paulo, bo strasznie dawno właśnie o niej nie myślałam, jak on mi pomaga, a podesłał mi te rękawiczki. I jeszcze co najlepsze, hmm, chciałam sobie zrobić kiełki, no i słoiki to tu miałam, a się zastanawiałam, czym ja zwiążę, bo nigdzie nie, nie mogłam znaleźć gumki, co zawsze w każdym domu jest od cholery, tu nie było. I dzisiaj szłam i znalazłam na ulicy dwie takie super grube, mocne, takie jakby jak mm, może poczta, jak wiecie, ma paczki popakowane, takie większe. Więc Paulo mi zesłał te, te trzy rzeczy, bo rękawiczki dwie osobno i to do pary, czaicie, do pary. Więc wielkie dzięki, bo dawno o tym nie było i może dlatego trochę problemików w moim życiu. Okej, jak wyszłam, pięć i pół minuty, okej.